Jestem w Kolumbii, w stolicy Bogoty, w pokoju hotelowym. I dzisiaj rano przypomniała mi się scena z jednego z najbardziej fantastycznych filmów, jakie widziałam kiedykolwiek. Filmu opowiadającego historię zespołu The Doors, film Olivera Stone'a. I ten film jest niesamowity nie tylko dlatego, że opowiada niesamowitą historię Jima Morrisona i tego zespołu, ale też dlatego, że jest zrobiony po prostu w zachwycający sposób. Mam na myśli sztukę filmową. I moja ulubiona scena z tego filmu dzieje się podczas przyjęcia, na które przychodzi Jim Morrison, który jest już wtedy bardzo sławny. I to jest przyjęcie zorganizowane przez słynnego artystę Andy'ego Warhola. I przyjaciele Jima Morrisona prowadzą go do Andy'ego Warhola, żeby mogli się poznać i przywitać. I rzeczywiście Jim Morrison podchodzi do Andy'ego Warhola i on patrzy na niego i mówi: o, Jim Morrison. I mówi do niego tak: dostałem w prezencie ten telefon. I pokazuje mu telefon. Taki telefon, jak kiedyś był, że tu była podstawa i była słuchawka i ten telefon jest cały złoty. I mówi: dostałem ten telefon w prezencie i powiedziano mi, że to jest telefon, którym można zadzwonić do Boga. Ale ja nie wiem, co chciałbym powiedzieć Bogu, więc pomyślałem, że dam ten telefon Tobie. I daje Jimowi Morrisonowi ten telefon. I Jim ten telefon zabiera, wychodzi z nim na dwór i oddaje go bezdomnemu na ulicy. Mam nadzieję, że ten bezdomny będzie wiedział, jak porozmawiać z Bogiem, używając tego złotego telefonu. Ale dzisiaj rano, kiedy zobaczyłam tutaj w hotelu też taki dosyć starodawny telefon, pomyślałam, o czym, gdybyś dostał taki telefon, czy wiesz, o czym chciałbyś porozmawiać z Bogiem? Spróbujmy, czy ten telefon zadziała. Zajęte. To zrozumiałe. Wielu ludzi pewnie dzwoni do Boga. Myślę, że istnieje więcej niż jeden telefon, którym można z Bogiem się porozumieć. I ten telefon, którym rozmawia się z Bogiem, wcale nie musi być złoty. Spróbujmy jeszcze raz. Zajęte. Ale poczekamy jeszcze chwilę. Więc myślę, że jeżeli rozejrzysz się dookoła siebie, myślę, że tylko jeden telefon nie działa do rozmowy z Bogiem i tym telefonem jest smartfon. Dlatego, że w smartfonach jest tak dużo innych rzeczy, bo smartfony służą nie tylko do rozmowy. O, dostałam sygnał, że chyba jest. Halo? Halo? Dzień dobry. Jak się masz, Boże?
Tak. Tak, no właśnie. Nie będę może opowiadać całej historii. Chciałam Ci tylko powiedzieć, że dzisiaj rano pomyślałam, patrząc na ten telefon, że to jest telefon, którym mogę porozmawiać z Bogiem. Mhm. Tak, tak, no właśnie. W Kolumbii, w Bogocie. Więc chciałam Ci tylko powiedzieć, że cieszę się, że mogę z Tobą porozmawiać. I chciałam Ci powiedzieć, chciałam Ci podziękować. Chciałam Ci podziękować za wszystko. Chciałam Ci podziękować najpierw za to, że jestem tutaj na ziemi. I chciałam Ci podziękować za to, że moje życie wygląda tak, jak wygląda. I chciałam Ci podziękować za wszystkie trudne chwile, które były w moim życiu. Te najbardziej trudne, takie, kiedy wydawało mi się, że umrę, bo czułam się wtedy tak samotna. Ty wiesz, to nie muszę Ci tłumaczyć. Ale chciałam Ci podziękować za te wszystkie momenty, dlatego że dzięki nim nauczyłam się siły, nauczyłam się odwagi, nauczyłam się odpowiedzialności za samą siebie i <laughs> wiem, że po to te wszystkie doświadczenia stawiałeś na mojej drodze. I wtedy wydawało mi się to bardzo trudne, a teraz myślę o tym wszystkim z największą wdzięcznością, więc wiem, że pewnie mnóstwo osób dzwoni do Ciebie, więc nie chcę przedłużać, tylko chcę Ci powiedzieć, że Ci dziękuję i chcę Ci powiedzieć, że bardzo Cię kocham i chcę Ci powiedzieć, że czuję, że kochasz mnie codziennie i obiecuję, że będę częściej z Tobą rozmawiać. I nie. Tak, nagrywam to, bo pomyślałam, że pokażę innym osobom, że można to zrobić. To cudownie, dziękuję Ci bardzo. Jeśli mogę jeszcze zająć Ci chwilę, to chciałabym Ci powiedzieć, kochany Boże, że wiem, że przede mną w życiu jeszcze jest wiele takich doświadczeń, które... Okej. Więc wiem, że przede mną w życiu jest jeszcze wiele doświadczeń, które będą trudne, ale wiem, że one wszystkie mają sens i za każdym razem, kiedy zdarzy się taka sytuacja, i to może się zdarzyć za 10 sekund, to może się zdarzyć za 10 godzin albo za 10 tygodni, ale za każdym razem będę pamiętać o tym, będąc w tej sytuacji, że to ma sens, że to jest stan chwilowy, że wiesz, co robisz i że kryje się za tym jakieś większe dobro.
Dobrze. Tak. Dobrze. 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 <laughs> Dziękuję Ci bardzo. Dobrze, przekażę. Tak. Dziękuję. Pa. <laughs> Do następnego razu. Więc mam Wam tylko przekazać, że wszystko będzie dobrze. I że każdy telefon, który zobaczycie na swojej drodze, będzie telefonem, przez który można porozmawiać z Bogiem. Spróbujcie to zrobić.